Dobra, co tutaj jeszcze było? A, no to jak już było o tym ślubie całym, jak już było o tym całym ślubie, to też ludzie na Twitterze zaczęli się buntować, ponieważ Marcin Dubiel wstawił fotki z Natsu i były tam komentarze od ludzi, którzy no raz, że to lajkowali, a dwa pisali komentarze jakieś przychylne w stylu, że Dubiel jest niezniszczalny, dobrze, że wróciłeś itp. itd., nie? Jakieś takie komentarze były. Też tutaj wypominali, że Wersow polajkowała tego posta i takie różne. Więc Dubiel podejmuje kolejne próby tam powrotu do internetu, za każdym razem bada grunt, postępuje coraz śmielej w internecie, był w tym pokoju na Twitterze, gdzie tam się konfrontował z jakimiś zarzutami, z jakimiś ludźmi, no wyszło to jak wyszło, jeżeli ktoś oglądał szoty, to wie jak było i że padły tam też pewne niefortunne <laughs> słowa, że tak powiem, gdzie nawet Nitro już załamywał ręce i musiał się przejść po pokoju, słysząc co Dubiel wygaduje. Natomiast ja bym chciał zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo nie wiem, czy ja to miałem też otwarte tutaj, bo był jeszcze taki jeden post, no ale nieważne, bo tam były komentarze, ale kurwa chciałem je pokazać te komentarze, poczekaj, może znajdę tego posta. Hashtag Dubiel. A, no to powiedzmy tutaj mam, o i tutaj przykłady tych komentarzy, żeby było wiadomo, o co chodzi, że tutaj ktoś napisał, że chciałabym kiedyś zaznać miłości takiej jak Natalia do Marcina, jest z nim cały czas i mimo wszystko cały czas go kocha, piękny przykład miłości, to jest prawdziwa miłość. I Dubiel pisał, życzę, nareszcie niezniszczalny Dubiel powraca. <clears throat> Więc przykład czegoś takiego. Tutaj też jest jakiś inny przykład komentarzy. Chłop na X jest jebany, na Instagramie propsowany, co kraj to obyczaj. Jestem z ciebie taka dumna, Marcin. Dubiel fanpages. Brakowało cię tutaj, Dubi. I też to Dubiel fanpages, to w sumie jeden profil. No nareszcie czekam na powrót do walk. Nikt takiego progresu nie robił. Duch w Wenecji. <laughs> No, także takie kurwa pozytywna atmosfera, jakby nie patrzeć. Jakieś kupione komentarze? Znaczy wiecie co? Tutaj też, czekajcie, to chyba pisał Spysiński, jak dobrze pamiętam, to trochę się do tego odniosę, bo Spysiński też wrzucił taki zbiorczy post, w którym napisał, no i to by było na tyle, jeśli chodzi o cancel, i tutaj też są przykłady różnych komentarzy, tych co czytałem, trochę innych, o Nitro skomentował serduszkiem, no, to i tu, no i że tu tyle, jeżeli by chodziło o cancel, no to ja bym chciał zwrócić uwagę na dwie sprawy. Pierwsza sprawa jest taka, jebło coś? W sensie co, przerwało streama, czy co się stało? A, chyba, a, coś rozjebało streama. A, okej, dobra, to nie wiem, no to F5 muszą klikać. Jak się z pająkiem biłeś? A, tak, ale teraz działa. No dobra, no to spoko. Więc tutaj chciałbym jedną rzecz zaznaczyć, że po pierwsze na Instagramie Dubiel może sobie wybierać, jakie komentarze się pojawiają, a jakie nie. Może je ukrywać, może je, krótko mówiąc, moderować, jeśli chodzi o swoją działalność i w związku z tym potem masz wrażenie, że są same pozytywne oceny, gdzie wszyscy go kochają, życzą jak najlepiej, chcą, żeby powrócił i tak dalej. Bo takie osoby na pewno są. Ale z drugiej strony możemy też patrzeć na to w ten sposób, że mając świadomość różnych grup uderzeniowych, jakichś tam czarnych kurczaków, czy przeróżnych innych, czy ogólnie poznając, że w świecie influ i wielkich zasięgów, wielkich pieniędzy wchodzą metody znane też z polityki na temat forsowania pewnych narracji, pewnej pewnego podejścia ludzi, gdzie jak się okazuje, ludzie często wchodząc w komentarze budują opinię na temat tego, co się dzieje na podstawie właśnie tych najpopularniejszych, że mogły też się tam i takie komentarze pojawić. Niekoniecznie komentarze tak bardzo organiczne, że tak powiem. I to też należy brać pod uwagę. Także warto jest konfrontować podejście do Dubiela na różnych platformach i bardziej na tej zasadzie wyciągać wnioski, jakie jest do niego podejście, a nie już teraz zakładać, że rzeczy związane z cancelem czy podejściem do niego w internecie nagle już się zmieniły, bo go chwilę nie było. Bo ja akurat mam wrażenie, chociaż to być może jest moja bańka, że Dubiel nadal jest przez wiele osób gdzieś tam jechany w sieci i bardzo mocno te osoby protestują przed jego powrotem do internetowej działalności. To jest nadal moja bańka, więc ja na razie bym nie pisał tak mocnych słów, że o, to tyle, jeśli chodzi o cancel. Na ten moment może bym w zakole klepnął, a nie słyszałem nic, bo pająka ubijałem. Klepnięcie w zakole. Szampir, zakole dla ciebie. Chyba tyle, czy nie? Coś jeszcze? Chyba tyle. Było wcześniej? To ile wcześniej? To nie mam tyle powiadomień, żeby to cofnąć, bo mam dzisiaj zaspamowane wszystko, bo bitsy się po parę razy wyświetlają ze względu na te bonusy, więc nic nie widzę więcej, jak coś. <clears throat> Na początku streama było? Nie, już dzisiaj się klepałem w zakole, także dla kogoś. No, także podsumowując, moim zdaniem Dubiel nadal nie ma przychylnej opinii w internecie. To, że ma takie komentarze na Instagramie, to może być kwestia selekt komentarzy i tego, żeby tworzyć wrażenie, że jest super miło i przyjemnie. Natomiast no, reakcja na to w innych social mediach, gdzie nie ma takiej kontroli nad komentarzami, pokazuje, że wiele osób nadal go nie lubi i w jakimś tam stopniu nie chce jego powrotu do internetowej działalności.
Witam, Rut i Garatelku.
Furman XD, dziękuję bardzo za 11 miesiąc. Witam serdecznie. Miesiąc i będzie cały roczek. Dobra, co tu jeszcze było dalej? W całej tej aferze związanej z Wardęgą i Boxdelem pojawił się tajemniczy wątek Wielkiego Bu.
Dobra, już tam się nie zesrajcie.
Czekajcie, jeszcze to muszę zablokować. Kurwa, dzisiaj trzeba samemu klikać wszystko. To też jest spauzowane. Okej. Więc w całej tej aferze pojawił się też jeszcze wątek Wielkiego Bu. I jego wątek pojawiał się w sumie dwa razy, jak dobrze kojarzę. To znaczy jeden wątek był taki, że Wardęga mówił, że jeżeli Boxdel miałby wysyłać jakichś ochroniarzy z fejmu, to żeby nie wysyłał Wielkiego Bu, bo Wardęga w sumie nie wiem, czy że go polubił jakoś, czy że miał o nim dobre zdanie i że byłoby mu przykro, gdyby to Wielki Bu przyszedł na nim wykorzystywać siłę perswazji, więc to jest jedna rzecz, ale potem ważniejszy wątek, chociaż nie wiem, czy ważniejszy, ale ten, który jest bardziej aktualny, to, że Boxdel miał rzekomo jakieś plany względem Wielkiego Bu i potem była kwestia tego, że Wardęga podbijał wątek do sponsorów, czy głównych sponsorów tego typu wydarzeń, jak Freak Fighty, gdzie jasno można było się domyślić, chodzi o firmy bookmacherskie. Ale gdzie? W pierwszym wątku? A, przepraszam, tam chodzi o Nikolę, tak, przepraszam. Dobra, to nieważne, to się wytnie. No to był jeden wątek w takim razie. To był jeden wątek. Więc suma jest taka, że... Czekaj, się wytrąciłem, co ostatnio mówiłem, bo zapomniałem. To w każdym razie, krętacz? Nie, ale nie specjalnie akurat tym razem. Więc sumarycznie jest tak, że Wielki Bu został trochę wplątany w tę aferę, mówi, że nie wie, o co chodzi, no i że z chęcią by się w sumie dowiedział, bo brzmi to jak trochę takie poważne zarzuty. Jednocześnie brzmi to też w tym sensie poważnie, że Wardęga, mówiąc o tym temacie Wielkiego Bu, jakichś tajemniczych planów względem niego. No też ostrzegał Amadeusza, żeby uciekał ze wspólnego projektu z Boxdelem, który, no jak wiemy, jest wspólna federacja. No i teraz pojawiła się rozmowa z Wielkim Bu i jego komentarz do tego wszystkiego, gdzie możemy się być może coś więcej dowiedzieć.
Mówił o...
O, czekaj.
Patryk, ty śledziłeś to, co Wardęga mówił na twój temat i na temat Boxdela?
Nie tyle, co śledziłem, dostaję takie kurcze, no, dostaję jakieś tam, nie wiem, screeny czy wycinki jakiegoś tam czegoś, ale wiesz co, sam jestem ciekawy tego, czy jeżeli faktycznie to myślisz, ale wiesz, ja z Boxdelem nie żyłem na tyle blisko, żebyśmy mieli jakieś plany, więc zastanawiam się, czy on miał negatywny, aktywny, wiesz, sam jestem ciekawy, jaką ja w tę rolę pełnię. Napisałem nawet Wardęgi, czy by mnie chociaż tak tajemniczył, nie, czy to jest pozytywne, czy miał jakiś zły plan,
<laughs> No, znaczy powiem tak, no pozytywne to ja mogę odpowiedzieć, że na pewno nie było i da się to wywnioskować z treści tego, jak przedstawiał to Wardęga, także pozytywne na pewno nie, to już mogę zagwarantować.
czy jakoś tam, w jakiej roli tam w ogóle występuje, bo tak jak mówię, no my się aż tak nie znaliśmy, żebyśmy jakoś wielce mogli spiskować, tym bardziej, żebyśmy mogli się gdzieś tam nagrywać. Nie wiem, no przerasta mnie internet, nie, więc niech to szybko pokazuje, też ciekaw ale wydaje mi się, że to już jest takie, wiesz, gadanie, żeby gadać, nie, bo oni raz gadają, że oni mają dużo rzeczy, później robią 100 streamów, później coś tam, cały internet tym żyje, a tak dalej nie wpływa, wydaje mi się, że to jest taka powoli nudna telenowela.
No ale Wardęga ci już zdradził co, czy nie?
Nie, my nie mamy kontaktu, wiesz, ja nawet się nie znamy tak naprawdę, wiesz, staliśmy się tylko około fejmu, ja nie żyłem tymi, nawet tam, wiesz, ja nie za bardzo nawet wiedziałem, jak to podziałami, nawet jak już tam, już chyba miał te problemy z tą ochroną, to ja się z nim tałem, bo ja nie uczestniczę w całym gównie, nie, wiesz, nie wiem, kto jest zły, tak naprawdę, wiesz, przychodził, wiesz, pracownik, to no taką mieliśmy relację i tak naprawdę bardzo podobno jest z Boxdelem, więc co ja mam powiedzieć, też jestem ciekawy właśnie, co ja tam robię.
No jestem bardzo ciekawa i widzowie pewnie też, dlatego że Wardęga zapowiada
Wardęga mówił do Ferrariego, w sensie na streamie, żeby spytał Boxdela Wielkiego Bu jakieś dziwne akcje. No tak, <clears throat> bo Wykop o tym pisał, Wardęga gadał, że dobrze wykmini Wykop. No dało się to wyczytać, w sensie no Wardęga nic wprost nie powiedział, ale rzucając pewne takie, wiesz, wskazówki, no dało się domyślić, o co może chodzić. No chyba, że to, nie wiem, rzeczywiście jakoś bardziej skomplikowane, ale no tak jak to przedstawiał, no to dało się domyślić, o co chodzi, że jakieś ustawienie walki, ale to nadal to wszystko są jakieś domysły i nie mamy na to żadnych dowodów, nagrań, czegokolwiek. Być może zakładam, że pojawi się to w filmie Wardęgi drugim, a tym bardziej biorąc pod uwagę determinację Wardęgi w tym temacie aktualnie, bo Boxdel go tam podkurwia nieźle. Także no zakładam, że i ten wątek się rozwiąże z dowodami. Natomiast po raz kolejny to powiem, no że gdyby wyszło, że Boxdel miał w ogóle takie plany, że gadał o takich rzeczach, no to jest ogromny przypał i dla wszystkich federacji, w których on miałby działać i no ogólnie dla jakiegoś projektu, wiarygodności i tak dalej. Nie? To było giga słabe.
Że to jest największa rzecz, która mogłaby Boxdela pogrążyć do końca życia i chodzi właśnie o ciebie.
Ja też mnie zastanawia, nie?
Więc kurde, no mam tutaj ciebie, więc pytam.
Słuchaj, nie wiem, kurde, gość w aferze tej całej pandorowej, kurwa, no nie wiem, co może być jeszcze, kurwa, sam, no wrzucaj, też jestem ciekawy, albo chociaż mi to wyślij, albo powie.
Okej, czyli Wielki Bu nic nie wie, a przynajmniej tak mówi publicznie. Być może tak było rzeczywiście, że to były jakieś plany Boxdela, w które on nie był wtajemniczony i nic nie wie, a być może nie. No to się wszystkiego pewnie niedługo dowiemy.